Rozłączniki akumulatora, takie bezpieczniki. W jednym filmie pokazywałem, jakie one są. Mm, gu, tak. E, zamieniłem je na coś takiego. Chciałem mieć rozłączenie. I co? Generalnie przy prądzie już sto amperów, to jest dwieście siedemdziesiąt pięć, e, wygeneruje się spadek napięcia zero przecinek dwa wolta. Co za tym idzie, ten, to coś, ten rozłącznik już się grzeje. E, co bym mógł Wam polecić? Na wypasie taki zdalnie sterowany rozłącznik pięćset amperowy, chwilowo nawet do tysiąca amperów. Ale wiem, to dużo kosztuje. Z tańszych coś takiego. Tutaj już przy prądzie sto siedemdziesiąt do stu osiemdziesięciu amperów spadek napięcia jest niewielki, bo to jest zero przecinek zero trzy wolta w moim pomiarze i ten układ już się tak nie grzeje. Możemy wybrać również źródło zasilania, jedno czy dwa jednocześnie.